Urodziła się w Warszawie, po wojnie przeniosła do Ostródy. Studiowała na Politechnice Gdańskiej na Wydziale Budowy Okrętów. Krystyna Chojnowska-Liskiewicz w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem samotnie opłynęła dookoła świat. Zmarła dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Postanowiliśmy upamiętnić panią Krystynę i przy okazji regat otwieramy, znaczy odsłaniamy tablicę pamiątkową, która jest właśnie w czterdziestą piątą rocznicę zakończenia tego wielkiego rejsu, wydarzenia epokowego. Ona się, ta tablica, ten kamień i tablica znajdują się przy trakcie pieszym, rowerowym. Myślę, że każdy przechodzący spojrzy na to, przeczyta i jestem pewny, że już to widziałem, będą robić wszyscy zdjęcia. A więc ta pamięć o pani Krystynie będzie trwała i myślę, że to pójdzie w całą Polskę.
Regaty Krystyny Chojnowskiej-Liskiewicz regularnie odbywały się na Jeziorze Drwęckim. Na wszystkich gościła pani kapitan. Teraz młodzież rywalizuje w klasie Optymist w tak zwanym biegu memoriałowym ku pamięci naszej słynnej Ostródzianki.
Tata zaczął, jakby zaraził mnie tym pływaniem i od razu po prostu wstąpiłem do klubu żeglarskiego K Z Ostróda, no i zaczęło się. Pływanie na początku na optymistkach, potem dostaliśmy kadety, coś większego i zaczęliśmy jeździć na regaty. I teraz pływam z Tosią, z moją siostrą.
To jesteście razem w parze na łódce, tak?
Tak.
Ostróda ceni sobie popularyzację żeglarstwa wśród najmłodszych, stąd też wydarzenie sięgające historią pamiętnej daty. I tak już ma być co roku.
To się zaczęło tak naprawdę pierwszego maja dwa tysiące czwartego rok, wejście Polski do Unii Europejskiej. Wtedy pamiętam, przed Czarek Wawrzyński mówił, bo on był inicjatorem tego wszystkiego, może byśmy jakąś imprezę z tej okazji robili, a że znał panią Krystynę Chojnowską-Liskiewicz, mówi, spróbuję porozmawiać, może wyrazi zgodę, żeby regaty. I tak to się zaczęło.
I z powodzeniem impreza żeglarska jest kontynuowana. Gościem głównym wydarzenia jest także mąż świętej pamięci Krystyny Chojnowskiej-Liskiewicz. Ambitna i charakterna kobieta od zawsze była w centrum uwagi.
Krystyna była delegowana do nas do stoczni, cały czas nadzorowała Mazurek, wykłócała się z konstruktorami, co, że ona chce tak, a nie inaczej. Zresztą na ogół chciała dobrze, <laughs> więc nie było problemów. No i ten Mazurek w tej chwili w zasadzie tak w niezmienionej, jeśli chodzi o pokład w formie i kadłubę, i kad-, jeśli chodzi o kadłub i fo-, i pokład, w niezmienionej formie w tej chwili przypłynie do Gdańska.
Mowa o pokładzie słynnego jachtu o nazwie Mazurek. To na nim odbył się światowy rejs. Jacht skonstruowany był przez męża pani Krystyny, Wacława Liskiewicza.
I w tej chwili to już po prostu jest własnością Narodowego Muzeum Morskiego, jest przerejestrowany, ma swój znak w, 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 Izbie Mor-, w Izbie Morskiej, w Stałym Rejestrze Okrętowym i ma generalnie na razie służyć, muzeum poszło na dość ciekawą koncepcję.
Bo zdecydował się, że nie będzie eksponatem muzealnym na razie, tylko będzie normalnie w eksploatacji. Czyli będą jakieś rejsy ewentualnie z młodzieżą, jakiś ewentualnie udział w jakichś zdarzeniach żeglarskich, jak parady, jakieś otwarcia sezonu centralne w Gdańsku i tak dalej i tak dalej.
Polska inżynier budowy statków i jachtowy kapitan żeglugi wielkiej. Pierwsza kobieta na świecie, która samotnie opłynęła dookoła Ziemię na jachcie żeglowym. To postać, o której warto dowiedzieć się więcej. Oto okazja.
Tytuł długi, ale treściwy i zawierający wszystko właściwie, o czym jest ta książka, czy, która opowiada historię no, niesamowitego wyczynu Krystyny Chojnowskiej-Liskiewicz, czyli samotnego rejsu dookoła Ziemi, ale też historię jej życia, tak żebyśmy zrozumieli, jak to się stało, że znalazła w sobie odwagę i że mogła popłynąć dookoła świata, a także to, co dzieje się po rejsie, jak dalej potoczyły się jej losy.
Książka już jest w księgarniach, dostępny jest także audiobook. Polecamy zainteresować się publikacją, a przede wszystkim żeglarstwem. Mazury kochają jachty. Warunki są tu dogodne, a wrażenia zawsze niezapomniane.